Hmm. Czekam, czekam na mojego, na mojego listonosza. Miał mi przywieźć paczkę i go nie ma. Mm, ale patrzcie jak pusto, no ta kwarantanna da, daje o sobie znać. Dzień dobry, ja jestem MiqT, <laughs> witam was serdecznie w House Flipperze i dzisiaj miał być pomysł na odbudowę jednej chałupy, którą kupiłem. Jak pamiętacie, e, kupiłem, nie tutaj, kupiłem sobie jeden dom, który trzeba sobie, domek kempingowy, który trzeba wyremontować, ale zanim to zrobię, chciałbym zrobić jedną misję, która mnie bardzo frapuje, a mianowicie bunkier do zamieszkania. Wielu was mi pisało pod filmem, żeby zrobić ten, ten, tę misję. Mamy, mamy kilka jeszcze innych, mamy dom do odnowienia, malowanie domu, posprzątanie garażu, kitsch house, więc sporo tego. Przedszkole, proszę bardzo, ale my się dzisiaj zajmiemy bunkrem, moi drodzy. Napisał do mnie kto? Marian Zaradny. Bunkier do zamieszkania. W zeszłym tygodniu moja najdroższa i wspaniała żona zdecydowała, że musiała, że mamusia zamieszka z nami. Aha, dlatego bunkier kupił. No to, to ma sens. Pozostawiła, postanowiłem, że dla kochanej mamusi idealnym miejscem będzie zimna, metalowa konstrukcja zakopana głęboko pod ziemią. Krótko mówiąc, chcę umieścić ją w bunkrze. U kurna, mamusia chyba niebezpieczna. Oczywiście to wszystko dla jej bezpieczeństwa, jakożby inaczej. No wiadomo, wiadomo. Żeby mamusia mogła się tam wprowadzić, potrzebne jest tam minimalne minimum do życia. Łóżko, łazienka, kuchnia i pisząc minimum, naprawdę mam na myśli minimum. Nie przesadzajmy z wygładami, bo mniemam, że mamusia nie za długo <laughs> zaszczyci nas swoją obecnością. O Boże, idealny zięć. Fajnie będzie umieścić też kilka rzeczy pomagających przetrwać apokalipsę, bo wtedy łatwiej przekonam żonę, że to wszystko dla bezpieczeństwa mojej teściowej. Wiadomo. Podpisano, czekający na, wprowadz- na wprowadzkę kochanej mamusi zięć. Dobrze, więc no, co, co mi zostaje? Pomóżmy zięciowi ogarnąć całą tą sytuację. Jeszcze fajny tooltip, muzyka, dźwięk telewizora, więcej, och więcej. Okej, to jest bunkier prawdopodobnie. Hmm, czy jest domek? No widać, domek się trochę różni, bo ma tutaj jakąś tam cegłę. Zobaczmy, co jest w środku. W środku jest, no, nie wygląda jak bunkier, ale czyżby to było jakieś tajne wejście do bunkra? Gdzieś tutaj, moi drodzy? Czyżby, czyżby, czy ja czegoś, czy może w domu gdzieś to jest? Eee, zamknijmy sobie tutaj. Tu jest jakaś sypialnia, łazienka. O, fajny design, podoba mi się. A tutaj jest garaż i... Aha! Jest i wejście do bunkra, moi drodzy. Schowany w garażu. Co musimy zrobić? Zadania. Bunkier, wyczyść zabrudzenia, zamontuj urządzenie. Tutaj musimy zrobić łazienkę. Tutaj musimy posprzątać śmieci i zrobić kuchnię z tego, co widzę. Kolejne pomieszczenie, wyrzucić, posprzątać i wyczyść zabrudzenia i tu też. Więc mamy dwie, łazienkę, kuchnię I głównie ogólnie sprzątanie. U, można zejść po, po tych, po drabinie. Okej, tu jest wejście do bunkra, więc sobie zacznijmy od tego, że posprzątamy sobie te syfy. Te, no, a, zo-, laczki zostawmy, laczki zostawmy. Eee, co się dzieje ze światłem tutaj? Chyba słońce przechodzi. Okej, jak te, jak te zabrudzenia tutaj wyglądają? Tutaj chyba czysto już jest z tego, co widzę. Więc schowajmy sobie to. Wejdźmy do bunkra. Uuu, działa prąd? Działa prąd. Wszystko. A, to to tak szeleści. Myślałem, że coś się pali. Dobra, na początek sprzątamy. Wszystki cały... Uhuhu. Prowiant się rozsypał, z tego co widzę. Więc zaraz to ogarniemy. Jakieś gazetki, nie gazetki. Fuj! I teraz co z tym prowiantem tak naprawdę zrobić, bo tak naprawdę to nie bardzo wiem, bo przecież trzeba to poukładać, ale tutaj są te karaluchy. Chociaż to powinny przetrwać, w sensie to można zjeść. To wszystko jest zapakowane, więc nie ma co kombinować. O, mam nową umiejętność. Coś ze sprzątaniem, proszę bardzo. Widzisz większość zabrudzeń na minimapie, sprzątanie szybsze sześćdziesiąt pięć procent, ultra hiper mop. Eee, wiecie co, nie, ja bym chciał widzieć więcej zabrudz-, zabrudzeń. Albo nie. Bierzemy super ultra hiper mop. Jak ten ultra super hiper mop wygląda? Pokażcie mi go. Uuu, czerwony. Co ja tu widzę? Wow, broń. Na mamusie pewnie. Dobra, więc yy, to jest chyba wyczyszczone. Poczyśćmy sobie teraz tutaj to wszystko. A, tu jeszcze są chyba. Tak, to są śmieci. Śmieć, apteczka zostawiamy. Tutaj jakiś prowiant i... A, no może wiecie co, zacznijmy od tego, żeby pozbędziemy się tych oto nieproszonych gości w każdym domu, nie tylko w bunkrze. Więc zasuwamy po naszych robaczkach. Chodź tu, robaczku, ty też, ty też, ty też. Czy zniszczyłem to, to yy, gniazdo, czy nie zniszczyłem? Nie mam pojęcia. Chyba tak. Chyba tak. Chyba już nie ma. A, tam jeszcze widzę jednego gościa. O, jest. Dobra. Eee, zniszczyłeś gniazdo, super. Teraz pozbądźmy się tych plam. Widzimy? O, mop to działa. Uj, kurna. Zasuwa skubany. Jak mało który. Tutaj pewnie jeszcze pełno syfu. A, pewnie syfu jest do sprzątnięcia. O, dokładnie. E, pajęczyny. Jak się ich pozbyć? Też mopem? Tak, mopem. Wszystko mopem. Tutaj widziałem pajęczynę jeszcze. O, tu jest pajęczynka. Tutaj coś jeszcze można schować, czy coś takiego. Jakiś syf tam gdzieś się wdał. Czy na górze? A, na górze. Patrzcie, <laughs> pochowane. Dobra, czy są jakieś tam jeszcze pajęczyny? Chyba nie. Wiecie co? Zróbmy tutaj porządek. Chociaż nie wiem, czy chcę tutaj zrobić porządek. Albo zróbmy. Słoiczek. Słoiczki poukładajmy tutaj. To jest chyba ryż, ryżek. Ryżek albo kasza. Więc żeby było wszystko na swoim miejscu. Proszę bardzo. Tu jakieś ogórki. O, może tak. Tu będą ogórki. Tak, to są ogórki. Ewidentnie. Tu będą ogórki. O, a tu będzie kasza. Albo coś, co kaszę przypomina. Nie wiem, co to jest tak naprawdę. E, puszki z jakąś fasolą czy czymś. To puszki postawimy sobie na dole.
E, wszystko oczywiście dla mamusi, czemu by nie. Tu kolejna puszka. Obok postawmy puszek e, takie to oto o torebki z czymś. Nie wiem, co to jest i nie chcę wnikać. Może o, też będą te torebki. Postawmy tutaj. Po prostu je pozbierajmy, tak będzie najlepiej. E, karnister, czy kanister, przepraszam. Postawmy sobie go tutaj. Niech sobie stoi. O, proszę bardzo. Water. Butelka z wodą. Gdzieś wyżej bym postawił. Da, da się? No, nie da się. Szkoda. Myślałem, że wyżej będę sięgał. No ale dobra, tutaj będzie kolejna puszka, tym razem fasola. Eee, kolejna water. Kolejna puszka. I kolejna puszka. Da radę puszkę na puszkę? Chyba nie. No to postawimy tak. O, proszę bardzo. Chociaż w sumie powiem wam, że bym jeszcze poprostował sobie te szafki, ale to już pewnie jak znowu będę chciał je prostować, to mi się wszystko wysypie, więc już walić to. Niech sobie szefu sam poczyści te, wyprostuje sobie te szafki. Ja na razie tylko poukładam wszystko na miejsce. O, proszę bardzo, żeby to wszystko nie leżało. E, I tutaj. O, a to, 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 te, te butelki to pustą wodę, to co zostawimy tutaj. Da, co jest tutaj? Tu jest pusto, tu jest pusto. Co tu w ogóle jest? Eee, wyczyść zabrudzenia, umieść przedmiot. Turbina generatora prądu, szafka kuchenna ze zlewem, szafka kuchenna. Jezusie mało, tutaj to mam to wszystko. A, tu jeszcze leżą, patrzcie. Tu są jeszcze jakieś syfy. No dobra, połóżmy je tutaj. Kolejny, kolejny słoik z czymś niewiadomego pochodzenia. Tutaj postawmy kolejny. E, puszeczkę weźmy na dół. O, tutaj. Tu puszeczka kolejna, żeby była. Butelka z wodą. Niech stoi sobie tutaj. E, a, a, drugi, drugi kanister obok postawmy sobie, tak żeby były kanistry w jednym miejscu. To jakiś chlebuś czy tam inne. Szkoda, że tam nie mogę sięgnąć, że tak powiem. O, tam wyżej. Czy da się? Może jak podskoczę? To. O. O, jest. <laughs> Szkoda, że muszę mieć jakąś podstawkę, że tam... O, jest, dobra. I apteczkę. Apteczka jest ważna. Na razie ją postawmy sobie tutaj. Czy mo- można ją powiesić? Nie, trzeba ją postawić. Dobra, to kolejny słoik z czymś tam, niewiadomego pochodzenia. I sypkie. Sypkie z przodu i jeszcze widzę tu puszkę. Ci puszkę postawię z boku. O, dobra. Wszystko jest. I teraz co oni tu chcieli jeszcze mieć? E, turbina generująca prąd. Brzmi drogo, ale zobaczymy. Turbina. Tur... Turbina generująca prąd. Tysiąc dolarów! Ja pierdzielę! Drogo! Drogo, panie! Ale no dobra, no jak już prosisz, to postawmy może ją tutaj. O, niech stoi w tym miejscu. Szafka kuchenna ze zlewem. Wiecie co, może weźmy, weźmy tak właśnie, jak, jaką chcę. Będę kupował coś, co on nie chce, to... No to, to się mija z celem. Dobra, weźmy szafkę kuchenną ze zlewem i postawimy ją gdzieś tutaj, na przykład. O. Do tego, co on tam chciał jeszcze. Zadanie.
Eee, dwudrzwiowa szafka. Proszę bardzo, postawmy ją obok. Da radę połączyć? O. Dalej chciał stół z nogami, nie z powyłamywanymi nogami, tylko z nogami, więc postawmy sobie stół tutaj na przykład. Jakieś krzesła pewnie podejrzewam będą, tak? Czy to nie? Jakieś szafka wisząca tym razem. No dobra, postawiłem ją sobie tutaj. Eee, zadania dalej co? Co to jest? Kuchenka indukcyjna. Aha, no dobrze, to kuchenkę postawmy tutaj, może obok zlewu, tak żeby mamusie od razu pierdzielnął prąd, jak będzie używała. Czy to jest indukcyjna, wiadomo, że ciężko będzie. E, łóżko piętrowe. To mamusia będzie spała w kuchni od razu? No dobrze. Jak mamusia chce, no to, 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 to znaczy zięć chce tak naprawdę, dobrze, co? Przestawmy go trochę bliżej. To nie wiem, czy to ma być w tym pomieszczeniu, czy nie, bo to tak wygląda, jakby to było pomieszczenie jedno do wszystkiego, tak? Ale no... No zobaczmy, no tutaj postawmy to łóżko. I coś jeszcze na koniec, krzesło. Eee, krzesło Ignor dwa. No dobra, postawmy sobie dwa obok siebie. Tu jedno, ale chciałem drugie jeszcze. Powinienem mieć kup wiele, powinienem wziąć, ale dobra. Eee, mogę ukazać zadanie? Nie, <laughs> nie. Mamusia ma mieć wygodnie. Dobra. Wyczyść zabrudzenia. A coś jeszcze jest tutaj? A, chyba widzę. Jest chyba tutaj syf jakiś. Tu. Tu. Jeszcze dwa procent gdzieś mi tutaj wisi. W sumie mogłem wziąć faktycznie, żeby mi pokazywał wszystkie zabrudzenia na mapie, a nie tylko, a nie lepszy mop. Chociaż ten mop też daje, robi robotę. Wiecie co? Weźmy tam sobie pod szafkami może, bo tam... Ja tam nie wiem, co tam się dzieje pod tymi szafkami. O, jest, właśnie, jak mówiłem. Ta, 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 ta. Teraz tutaj wbijamy. Światło jest... A, do tego. To zostawmy sobie włączone tutaj to światło. Tutaj jest, też włączmy światło. Tu będzie łazienka. Tu będzie łazienka, więc tutaj widzę już syf trzeba poczyścić w tą stronę, już jest poczyszczone. I teraz tak, toaleta, prysznic, zlew. No dobra, więc y, toaleta. Y, jaką mamusi kupimy? <laughs> No jaką można mamusi inną toaletę kupić, moi drodzy? To jest chyba najlepsza toaleta. O, taka ładna różowa, cały różowy, proszę bardzo. Dla mamusi chyba innej toalety y, mieć nie, nie można. Y, chciałem tylko sobie przybliżyć mapkę. Da radę? Plusikiem, minusikiem? Jest, da radę. Czyli tu będzie, to jest kibel czy zlew? To jest chyba kibelek. No, musi być kibelek. Więc proszę dla kochanej mamusi od zięcia <laughs> takie ładne serduszkowe. Czemu by nie? Zaraz zamontujmy sobie teraz ten, ten, aha, no dobrze. Przestawmy go. A nie, już jest zamontowany. Okej, to już tu, tu nic nie muszę montować. <laughs> No super. Ale tutaj, moi drodzy, muszę na pewno odkręcić, bo znowu będzie problem. Zróbmy mamusi taką ładną, różową łazienkę. Co mi się... To myślę, że może być spoko. Więc weźmy sobie najtańszą kabinę, ale no, nie mogę różowej. No dobra, to weźmy czarną dla porównania. Tak, żeby kibelek, kibelek, kibelek niech będzie... Kibelek niech będzie...
Różowy, ale sam, sam prysznic niech będzie czarny. To już się nie mieści troszeczkę. Słabo. A tu jest chyba do zlewu z tego co widzę. Tu powinien być gdzieś... Gdzie jest? Wiecie co, gdzie jest wejście do tego? A, tutaj jest, no właśnie. Tam, był, tam jest na zlew. A tu jest na, na prysznic. I tutaj właśnie, o, tutaj możemy ten prysznic wstawić. O, teraz powinno być dobrze. No, jest super, tylko bardziej do ściany. O, właśnie, zamontujmy. Pyc, pyc. Kureczek. Ścianka jedna, ścianka druga. Nawet się ładnie odbija nasz, <laughs> nasza toaleta dla mamusi. E, no i zlew. No i zróbmy sobie zlew. Jaki mamusia by chciała zlew? Pewnie najtańszy podejrzewam, więc myślę, że mamusia nie będzie wybrzydzać. Wsadziłem? Zamontuj. O, cyk, cyk. Yy, a, wsuńmy go. Teraz do dołu trzeba całą nakrętkę. Całą nakrętkę. Kureczek. Jeden, kureczek drugi. Proszę bardzo, cyk. Op, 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 op. Hop. Hop. Nakrętka. Nakrętka, przykrętka i proszę bardzo. I bateryjka. I tutaj, i kolanko dla mamusi. Oczywiście nie takie jak mamusi kolanko. Mamusi kolanko jest najlepsze. Wiadomo. A, proszę bardzo. Piękna łazienka z zajebistą <laughs> toaletą. Czego chcieć od życia więcej? E, to wszystko. To wszystko. Wiecie co? Tak, żeby było. Wyłączmy, bo mamusia będzie się krzyczała. W sumie to jest, to jest dla mamusi chyba dobry prezent. Podejrzewam, żeby mamusia chciała stąd wyjść, to zięć szybko mamusię spacyfikuje. Eee, posprzątaj śmieci. No dobra. Cyk, cyk, cyk. I mój super mop. Co to jest ten syf? Ale syfu. Koniec zadania, moi drodzy. Skończyłem. <laughs> Myślałem, że to będzie bardziej jakiś wyjątkowy ten, ten, to zadanie. O, to jest drugie wyjście z bunkra chyba. Czekajcie. Gdzie to prowadzi? Na ogródek. Wiedziałem. Wiedziałem, że tu jest wyjście na ten, na ten bunkier. Wiedziałem. <laughs> Ale dobra, kończymy zleconko. Wbijamy się do środka. No to chyba wszystko, moi drodzy. dwanaście tysięcy. No to myślę spoko jest. No jak na, jak na takie zadanie jest dobrze. Wszystko zrobione jest? Poczyszczone, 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 poczyszczone. No i pięknie, no i ślicznie, no i cześć. Więc kończymy zadanko. sto lat dla mamusi. Mam nadzieję, że się będzie bardzo dobrze żyło, szczególnie przy tej łazience. Będzie dobrze służyła pupci naszej, znaczy pana teściowej, nie naszej teściowej. Dobra, mamy piętnaście minut, więc możemy zrobić jeszcze jedno zadanko. Mm, więc, a, pójdziemy sobie do naszej chałupy i, i, i zaczniemy sprzątanie. Zaczniemy sprzątanie w tym odcinku, a w kolejnym będziemy go remontować. Więc na razie sobie posprzątamy wszystko. To jest nasz, to jest nasz dom, wygląda tak, już chyba pokazywałem z tego, co kojarzę, tak, taka zielona łazienka, tak, dokładnie wszystko widzieliście.
Więc w tym odcinku do, dokończymy sprzątanie. E, że dokończymy, zrobimy w ogóle sprzątanie, bo to przecież jest syf, zobaczcie, jaki to jest syf. Mam ile na koncie? pięćdziesiąt siedem tysięcy, więc, musimy, więc bardzo ładnie możemy tą chałupę odnowić. E, to wszystko, to wszystko można sprzedać. Ojej, ale tu jest nieporządek. Ojej, serio? Nie zauważyłem. Dobrze, że mi o tym mówisz. Oho, zadowoleni. No, uprzątnięty domek, tak? To jest uprzątnięty według was? No dobrze, fajnie. Widzę, że wy dużych standardów nie macie. Tu też posprzątajmy. E, no podoba mi się, zobaczcie. Jak wszystko, co tutaj robię, to oni... Super, mega, bardzo fajnie sprzątasz, super, nie mamy tutaj śmieci, możemy już tu mieszkać. No wcale nie. Dobra, zacznijmy od tego, że sprzedamy to wszystko. Te narzędzia, one są nam niepotrzebne do niczego. E, to, to na razie zostawmy. E, resztę zobaczymy jeszcze. Tutaj, co jeszcze można sprzedać? Tutaj jakieś kubki, nie kubki, one są stare. Przecież nie, zostawmy sobie to. To sobie wszystko pozosta-, pozostawiamy. Aż mi się język zaplątał. E, to wywalamy. E, oho, krzaczek blokujący się. Czyścimy. Najpierw wyczyśćmy sobie elewacyjkę, że tak powiem. Tutaj, tutaj też, tu elewacja czyściutka musi być. Bardzo tu brudno, ale syf, ojej. Dobrze, że mi o tym mówicie, bo bym nie zauważył. Co ja bym bez was zrobił, moi drodzy? Naprawdę, ja tam sięgnę? Sięgnę, wszystko sięgnę. Mop, super mega mop, jak on tam się, jak on tam się nazywa, daje radę. Widzę, że państwo starsi tutaj górują, jeśli chodzi o sprzątanie. Że im to wiele nie trzeba. Oni mogą żyć bez... Trochę jeszcze jest brudno. Weź się w garść i wysprzątaj porządnie. Ja cię zaraz wezmę w garść tak, że zaraz stąd wylecisz na kopach, mój drogi. Będziesz mi mówił, co mam robić. Ja jestem tu specjalistą. Ja wiem, co mam robić. Proszę bardzo. Ja kupiłem ten dom i ja się nie będę zajmował, więc proszę mi tutaj się odtentegować i proszę mi nie, ze mną tutaj nie dyskutować. Został tu tylko kilka brudów, artystyczny nieład, chwila sprzątania i będzie czyściutko. Jezus Maria, ale wy jesteście upierdliwi. No proszę bardzo, elewacja jest czysta. Więc zbierzemy się do środka. Wszystko. Tutaj, cyk, pa, pyc, pam, para, pim, pum, pum. Tutaj. Dywan jest tak, jak ma być chyba. Tutaj jest posprzątane. Tu jest chyba posprzątane. E, łóżko? To no, jest, jest posłane. To jest, to jest posłane łóżko. Boże święty. Dobra, kuchnię. Kuchnię posprzątajmy. Tu wszystko. Czyściusio. Tutaj pewnie okna, wszystko. Róg. Tu, tutaj, tu też. Okna zaraz będziemy robić. Tu wszystko jest. Lodówka. Boże święty. Aż się boję ją otworzyć tak naprawdę. E, to chyba do wywalenia będzie, nie? Nie, to, to. Wywalamy? Nie, ona jest po prostu, po prostu jest brudne. Dobra, ta, ta pralka wygląda, jakby brakowało jej tekstur, zobaczcie. Takie L O D jest troszeczkę, czyli ta ostrość tych tekstur taka jest troszeczkę, nom, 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 nom. Nie podoba mi się. Eee, o, i czysto, proszę bardzo. To wszystko, to będzie trzeba wszystko wymienić oczywiście, ale umyjmy okno. Umyjmy okna. Nasze okno na świat.
Proszę bardzo, jedno okno umyte. Teraz drugie okno. Cyk. Opla. I myjemy, szorujemy wszystkie części. O, proszę bardzo. Coś tu jeszcze jest brudne. Gdzieś. Albo na górze, albo na dole. Na górze było brudne, ale mop se z tym poradził. Mój nowy mop daje naprawdę sto procent swoich włókien do pracy. Naprawdę. To kolejne okno czyste już. I jeszcze jedno. I w kolejnym odcinku, moi drodzy, będziemy sobie ten dom po pierwsze malować, e, tynkować tu wszystko. Na razie sobie poczyścimy, co możemy. Cyk, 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 cyk. E, jeszcze jedno okienko to było, pamiętam dokładnie. Od góry lecimy. Patrzcie, tu kocie ruch, to kocie ruch. To jest brudno? Czy mi się zdaje? Nie, po prostu to jest taki sęk w tej desce jest. E, tu poczyszczone, tu jeszcze jest okienko brudne. O, cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo. I łazieneczka. Łazieneczkę też trzeba ogarnąć, żeby była czyściusia. O. I tu jeszcze jedno okno było w łazience, z tego co pamiętam dokładnie. O. O, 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 o. I jest pięknie. To lustro mi wkurza. O, teraz jest ładne. <laughs> No i oczywiście kupimy nowe, ale na razie niech sobie to wisi. Eee, wszystko jest podłączone. Łazienkę chyba zostawimy w takim stanie, a chociaż nie wiem, bo tu patrzcie, jaki to jest syf. Będzie trzeba wszystko skuć i zrobić na nowo. Tu w ogóle jakieś z dupy podłączyli ten... Eee, możesz kupić i zamontować tutaj kaloryfer. Dobra, moi drodzy, tu kończymy w tym momencie. I trzeba jakoś tutaj to odnowić. Wiecie co? Nie, tak nie może być. Robimy tak, że pyc, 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 pyc. Proszę bardzo. E, żadnych drogich rzeczy. Chciałbym mieć gdzie spać. Jak to bez łóżka? Kurna, ludzie. Dajcie mi szansę. Ja to ogarnę. Ja to ogarnę. Ojoj. Ja to ogarnę. Ja wiem, że wam się to nie spodoba, ale uwierzcie mi, to będzie dobre. Nie mieszczę tu wszystkich dokumentów. Ojojoj, ojojoj, nie, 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 mnie to nie obchodzi. Dywan poszedł precz, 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 precz. Wszystko precz, wszystko precz. Tak, popłaczcie mi tu jeszcze więcej, a ja to wszystko, że tak powiem, ogarnę później. Te drzwi. Te drzwi są brzydkie. Można coś z nimi zrobić, czy nie? Można. Można je sprzedać po prostu. I ty też. Ha! Elewacja jest spoko. Elewacja zostaje jaka jest. Póki, póki tu jeszcze jesteśmy. Jaki będzie środek te, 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 tego budynku? Co tu, co tu będzie? Tu będzie... Może na biało zrobimy to wszystko? Kuchnia będzie taka żółtawa, powiedzmy. A łazienka... Czy mogę coś z tym zrobić? Z tą łazien-, z tą, z tą, z tą łazienką, czy coś? Ja będę na przykład pierdolną młotkiem.
Nic, tu się nic nie robi. Okej. Czyli łazienka zostanie taka, jaka jest? No nie chciałbym, tak naprawdę. Eee, tynkowanie. Płytkowanie, tynkowanie. Zobaczmy, czy... Co by się stało, jakbym... Jakbym tutaj... Przydałby się paczka płytek. Bo te to są takie, zobaczcie, są takie brzydkie, nie? Więc yy, zróbmy płytki. Płytki. Yy, zielone. O. Płytki ceramiczne, dwa typy zieleni. Są wpyte drogie, ale spróbujmy. I zobaczmy, jak, jakby to wyglądało, jakbyśmy je położyli. Weźmy płytki. Ona wygląda tak. Hmm. Taka trochę zgniła zieleń. Ale mi się podoba. Mi się podoba i taką zrobimy, yy, taką zrobimy tutaj. Z kolei tu będzie, powiedzmy, na biało, więc yy, dobra, zróbmy tak. Mm, sklep drzwi. Drzwi. Chciałbym, chciałbym kupić drzwi. Drzwi przeszklone do sauny, drzwi do garderoby, drzwi wejściowe bym chciał kupić, drzwi wewnętrzne. I są drzwi zewnętrzne. To są drzwi zewnętrzne i takie kupmy. Brązowe są zawsze na propsie. Myślę, że bardzo ładne. Zamontujmy je tutaj. Eee, o, proszę bardzo. Cyk. Proszę bardzo. Nie wiecie co? Trzeba je przenieść. Trzeba je przenieść. Da się? Nie da się. Trzeba będzie sprzedać. Jeszcze raz kupić. Sprzedajemy. I kupmy jeszcze raz. Eee, bardziej do wewnątrz trzeba włożyć. O, żeby były takie... A może tak? O, obróćmy sobie je tak. O, to będzie spoko. O, tutaj. O, tak, klamką do przodu. Bardzo, Łukasz, jesteś inteligentny. Super, naprawdę. <laughs> Jestem, jestem pełen podziwu dla twojej inteligencji. Dobra. E, to one muszą być tak włożone w takim razie. Patrzcie, no to, to jest wejście. Tu jest wejście, tu jest wyjście. O. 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 Teraz jest spoko. <laughs> Tyle problemów z drzwiami. Dobra. E, I jeszcze kupmy sobie drzwi, drzwi wewnętrzne. Drzwi wewnętrzne. E, do łazienki. Drzwi z kołatką, drzwi zewnętrzne. E, wewnętrzne są takie. Białe weźmy. Białe są spoko.
Tu będą jedne. Kupmy. I tu będą drugie. I proszę bardzo. I drzwi mamy załatwione, więc teraz trzeba zabrać się za remonty. Ja, kupmy może to tutaj sobie jeszcze o e, kaloryfery. Na zaś. Póki mamy jeszcze chwilkę czasu. Kaloryfery. Proszę bardzo. E, kaloryfer. Kup. Tu postawmy jeden. Tak może pod, pod, pod tym? Pod oknem? Tak może być. E, tu jest tylko jeden kaloryfer. No i dobrze. Zamontujmy go. Pac. Pac. Tak na zaś. I jeszcze widziałem tam jeszcze jeden kaloryfer. E, w którymś pokoju. Nie pamiętam, gdzie on był. Tu jest kuchnia. Tu jest łazienka. E, tu gdzieś był ten kaloryfer. O, jest. Kupmy sobie ten kaloryferek. Zamontujmy go tutaj. O, proszę bardzo. I mamy z głowy. I w przyszłym odcinku, moi drodzy, bierzemy się za resztę. Czyli będziemy po pierwsze tynkować, malować i yy, ubierać wszystko. W sensie ubierać, u, u, meblo, meble dokładać, tak? Więc jak, jakby to zrobić? Tu można postawić łóżko. Tu będzie biurko. Tu jakaś szafeczka. Tu kuchnia. Więc tu się zrobiło jakąś tam elegancką lodówkę. Jest pomysłów dużo. Jeśli macie jakiś pomysł, jak, jak to wszystko ogarnąć, na przykład macie jakąś swój, swoją wizję, napiszcie mi. Może kolor wam się nie podoba tutaj z, z zewnątrz, może znajdziemy coś innego, ciekawszego. Jeśli macie jakieś pomysły, piszcie, chętnie się dowiem, jaki macie pomysł na tę chałupkę. A na razie się żegnam serdecznie. Zapraszam was do kolejnego odcinka. Tyle z mojej strony. Do usłyszenia. Cześć!